Witam, witam moi drodzy ponownie na kanale Orention, ja mam na imię Piotrek i gramy dalej w double o siedem Blood Stone, czyli
This way, Doctor Bond.
wcielamy się w agenta Bonda i mamy iść do baraku brygadzisty gdzieś tutaj. Poszukaj dowodów w baraku brygadzisty. To mamy smartfon, tam jest dowód i będziemy skanować, tak?
He's trapped! Now!
Pułapka, pułapka. Co teraz? Ja pierdziu, chcieli go zabić. Chcą.
Dump him in the pit!
Ja pierdzielę. Bandyci. James, musimy wyskoczyć szybko stąd. Ja pierdzielę. Aktualizacja celu. Ucieknij z baraku. Skocz. Pięknie, James. Pięknie. No James już jest tutaj.
The intruder has been dealt with. Tunnel squad, take care of the body.
Likwidacja z ukrycia. Pięknie.
Be quick about it.
Mamy jakieś skanowanie.
We need more time with the time.
A, to są cele. Dobra, wiem, o co chodzi. I teraz mogę zrobić to morderstwo z premedytacją. Pięknie. Chowaj się gdzieś, James. Masz być niezauważony. Dobra, smartfon, smartfon. Gdzie są jakieś cele? Nie ma. Nie ma celów tutaj. No, idź. Tam spadła ta, spadł ten kontener, w którym był James. I to chyba dowód rzeczowy, co? To broń. To item chyba jest bardziej, tak? No, no, no. Ale miałem wykorzystywać broń z tłumikiem, tak? Czy nie? No dobra, przyda się też druga, co nie? Gdzie ona jest? O tu, dobra. I Q się zmieniało. M P siedem, a ona nie ma tłumika? No nie wiem, czy ma, czy nie ma. Dobra, przełączmy sobie na pistolecik w takim razie. No chowaj się, James. Nie wiem, jak stąd wyjść. Tu wszędzie jest ogrodzone. Nie, nie, nie. Jeden. Co smartfon? Co smartfon?
Coś jeszcze tam jest? Co tam jeszcze jest? No nic nie ma. Tu mam wskoczyć? Nie to. Też nie. Czyż on już się zawiesił? No wiecie, co już się zawiesiłem? A, to jest chyba wybuchowe, tak? Tamto coś? Nie. No ale tu się pokazywało coś w smartfonie. Może z drugiej strony. O matko, jak ja głupi jestem. Wystrzelałem tylko tyle nabojów. Co tam, tyle broni jest? O nie, to są przeciwnicy tak uzbrojeni. Dobra, jednego mniej.
Bond, you've got to get into the tunnel system.
Need support over here.
Miałem przytrzymać. O kurde.
Here, we have a man down.
Dobra, dwóch kolejnych z głowy, ale powiem wam, że normalnie wciągające to jest. <clears throat> Przepraszam. James, chowaj się, bardzo ładnie. Szkoda, że nie ma zapisu. Nie widzę go, tak? Niepotrzebnie mu się pokazałem. Jest tu ktoś jeszcze? Ciekawe, czy to wybuchnie. Nie.
Kurde, powiem wam, że fajna gra. Tyle radości za parę złotych można sobie sprawić. Przeskocz. Nie, tym przeskocz. Użyj osłony.
Send more men to my position.
Skąd on gadał? Nie, nie, James. Tutaj. Tu, tu, tu. O, jest. No i dobra, po gościu.
Keep firing!
Pięknie.
Take him down!
Co?
We have to stop him!
Schowaj się, James.
We've got to stop him!
James, masz się chować.
Bring him down! Man down!
Dobra, kolejny. I tak całą budowę wystrzelamy, znaczy w sensie wszystkich tych tutaj panów? No dobra, skoro taka jest potrzeba chwili, no to zróbmy to, let's do it.
I need backup! Send some support!
No, wystaw łepek. No. Właśnie o to chodziło. Pewnie jakbym strzelił w to, to by eksplodowało, coś mi się wydaje. Mamy amunicję. Pełen zapas amunicji. Na smartfonie wyświetlane są punkty kontrolne, które cię naprowadzą na cel. Aby użyć smartfonu, wciśnij jeden. A, tam. I co, mam tam skakać? Bo jak akurat będzie ten, będą strzelać. Pięknie. Co? Że co mogę robić? No dobra, sprawdźmy. A, tu, tak? A, takie buty. No to James teraz spadnie. Nie zabije się chłopina? O, tylko się otrzepał, no pewnie. Znajdź drogę pod ziemią.
I'm headed for the catacombs.
Do katakumb. To tam, gdzie słyszano tego... Weź się schowaj, chłopie. To tam mamy iść? Tak, dwadzieścia metrów.
Nie no. O, osiągnięto punkt kontrolny, ale to jeszcze za wcześnie.
Hey, give me a hand over here.
Obserwacji ruchu przeciwnika. <gasps> Ilu was tu jest?
Untraceable.
Ja pierdzielę.
Yeah, nothing wanting being identified after we leave. No fingerprints, dentals, nothing. Hey,
Strzelają do Jamesa?
I'm not losing a pair of pliers to pull out that guy. Okay, you're cool. But Top guy said there was someone in that cabin.
Nie ma tu nikogo? Nie ma.
You can do him instead. Someone was in that thing? Yeah. Apparently a geologist or something.
Czekajcie, smartfonu użyję.
Be a mess.
Katakumby, trzysta czterdzieści dziewięć metrów.
See if we still need to do anything untraceable.
Tam gdzieś są. Nie no, James. O kurde. Ale dałem, co? No ale dobra. <clears throat> Jakoś się udało nie zostać wykrytym. Aha, to trzeba przytrzymać. Dobra, amunicja. Ten jeden się wyleguje na taczce. A to nie jest nasz ten profesor cały tajemniczy? Czekajcie, jeszcze zobaczę, czy tam ktoś nie łazi. A kto to jest na tej ławce? No taczce. Taczce. Aby przeskanować, wciśnij E. <clears throat> Przepraszam. Ciało martwego mężczyzny. Sprawdź dane wywiadowcze. Doktor S. Justokomins. Dyrektor Justokomins. Jakiś dyrektor Wydziału Bioinżynierii na Uniwersytecie w Stuttgarcie. Zaginął trzy tygodnie temu. Podejrzewano, że mógł wyjechać z jedną ze swoich kochanek. Niewiele wiadomo o jego badaniach, chociaż prawdopodobnie ma związek ze stabilizacją związków biologicznych na potrzeby transportu. Przyczyną śmierci był pojedynczy strzał w głowę. A tu więcej nic nie mam. No fajnie, fajnie. Dane wywiadowcze. Dobra, wyłącz to. Coś tu jeszcze możemy zrobić? Chyba nie, nie? Tam mamy iść? Raczej tak, bo tu nie przejdziemy. A tu? No, użyj osłon.
Dobra, smartfon osiem metrów. A tam ktoś łazi, tak? Nie, katakumby trzydzieści, trzysta trzydzieści cztery metry. To tu mam coś zrobić? Nie. dwadzieścia metrów. A to do następnej osłony, tak? Kurczę.
We've secured the perimeter around the catacombs. The final access tunnel is blocked off.
Gdzie oni są?
Continuing patrols. Out. Right. Go make a sweep of the tunnel.
Trzech. Jeden z dwóch z pistoletami, jeden z karabinem.
Keep watch.
Idzie tu, idzie tu. No! Co tu się stało? O matko, co się... Zakręciłem się. Nie to nacisnąłem. Nie, no dobrze. To nie wiem, co się stało, że tak głupio wyszło. Przebij się pociągiem przez zaporę. Dobra, dostał. Chyba dostał, nie? Jeszcze jeden? No chowaj się tu, James. Kurczę, ilu was tu jest, chłopaki. Czemu nie mogę wydobyć broni? A, już wiem, bo za głęboko byłem schowany. Tak samo było w tamtym razem. To znaczy w stosunku do tamtego kolesia. Co takie zamieszanie się zrobiło. Już teraz wiem, o co chodzi. Muszę być bliżej. O. I wtedy normalnie celuję, James. To tamtym pociągiem mam się przedrzeć przez zaporę? Pociąg nie może jechać, dopóki nie jest ustawiona zwrotnica. No fajnie, to dlaczego mi nikt nie powiedział o zwrotnicy? Uruchom pociąg, katakumby.
A gdzie jest zwrotnica? Tu? Nie, to karabin. Pełen zapas amunicji. No dobra, to weźmy sobie karabin. Tam jest zwrotnica? Uuu. Nie. James, chowaj się, chłopie. Osiągnięto punkt kontrolny. Dobra. Lekka panika wkradła się w moje tutaj działanie. Okej, moi drodzy, ja tu skończę ten odcinek. Zapraszam na kolejne. I cóż, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.